Dzień dobry, witajcie w nowym odcinku. Zapraszam na haul wnętrzarski, głównie rzeczy do kuchni, ale nie tylko. Zaszalałam w sklepie Homla, bo okazało się, że tam trwa teraz ogromna wyprzedaż, więc pokażę Wam wszystko, co wpadło w moje ręce i na końcu powiem Wam, ile za to wszystko zapłaciłam. A wy... Pytałam Was na Insta, czy wolicie rolkę, czy film na YouTube i te głosy tak się rozłożyły pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. W każdym razie spotykamy się, jak widzicie, na YouTubie, dlatego że tych rzeczy jest tak dużo, że one by do jednej rolki się po prostu nie zmieściły. Znalazłam tutaj jakąś metodę, <laughs> żeby dobrze to wszystko pokazywać. Odcinek w starym klimacie YouTube'a. Także cieszę się, że tu ze mną jesteście i zaczynamy od pierwszej rzeczy, jaką jest ta złota tacka szklana ze złotymi elementami. Ona teraz kosztuje piętnaście złotych, a cena regularna, uwaga, czterdzieści dziewięć. Ja tych tacek kupiłam kilka z myślą o reorganizacji mojej biżuterii, ponieważ ja biżuterię trzymam w takiej specjalnej szufladzie i nie podobają mi się te takie organizery, w których ona aktualnie się znajduje. Tych tacek był po prostu, było zatrzęsienie, były w różnych kształtach, były też prostokątne, były kwadratowe, były z takiego szkła, były z takiego minimalnie ryflowanego, także no tu z tego jestem mega, mega zadowolona, bo już od jakiegoś czasu chodzi za mną właśnie reorganizacja mojej biżuterii. Także nawet jakby mi na przykład jedna taka tacka została, no to zobaczcie, na komodę, na R T V-kę, tu jakaś świeczka i posążek, cokolwiek na co tylko macie ochotę, no naprawdę to jest cudny element ozdobny. piętnaście złotych za sztukę. Dalej, moi drodzy, mamy tutaj podstawkę pod lampkę i od razu ją ustawimy. Jak wiecie, ja tutaj, e, wiecie, zamarzyła mi się złota lampka, która będzie stała cały czas w oknie kuchennym, szczególnie teraz w te ciemne, zimowe dni. Po tym jak trzymałam tutaj taką typowo świąteczną lampę adwentową, no i kupiłam lampkę w Zara Home, której kabel mnie wkurzał, więc kupiłam drugą wersję bez kabla i stwierdziłam, że ona jest trochę za niska, więc szukałam jakiejś podstawki i słuchajcie, w Homla, zobaczcie, jakie to jest piękne, już zabrałam ten papier, są takie Marmurowe podstawki, tacki na takiej złotej nóżce. Ten odcień złota też jest bardzo piękny. Ona kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Niestety nie była przeceniona. No i były różne motywy, jeżeli chodzi o ten kamień, o tę górę, bo też były takie całkiem białe, były właśnie bardziej nakrapiane, które miały więcej pęknięć. Ja kupiłam taką bardziej beżową i myślę, że ona tutaj z tym kamieniem po prostu fajnie będzie wyglądała, także zobaczmy jak w akcji, jak ona sobie poradzi. Tylko trzeba tutaj cenę zdrapać. Wy w ogóle wiedzieliście, że w Homla teraz są takie promki, bo ja, słuchajcie, nie miałam pojęcia, a weszłam tam po prostu, tak wiecie, przechodząc się korytarzem, miałam jeszcze chwilę, zanim jechałam dalej, byłam w Galerii Bałtyckiej i też swoją obserwatorkę tam spotkałam, świetna dziewczyna pracująca tam. I też mega miło mi się zrobiło, jak już, wiecie, te zakupy były spakowane w dwie wielkie siaty i gościu, który tam pracował, zapytał, czy mi to pomóc mi to zanieść, więc powiem Wam naprawdę, no obsługa przecudowna, cudowni ludzie. No i właśnie ta dziewczyna też była tak miła, że szukała dla mnie najładniejszej tej tacki, no bo wiecie, one pojedyncze, niektóre tu trochę kleju, wystaje tu coś tam, a to jest po prostu perfekcyjna. Tak ta lampka wygląda teraz. Tak wygląda na podstawce. Bardzo mi się to podoba i ja sobie ten element też wykorzystam na stół do serwowania różnych potraw. Także no naprawdę coś cudnego, taki ładny, ale też funkcjonalny detal, bo przy mniejszej kuchni można postawić u góry jakieś przyprawy i pod spodem również coś niewielkiego, jakieś pudełko. No i też można sobie e, zrobić taki element po prostu dekoracyjny. Tutaj tak przykładowo na szybko wzięłam jajeczko Fabergé, jedno z mojej mini kolekcji, ale ja lubię, jak jest o tak. Jezu, strasznie mi się to podoba. Dobra, i siatka numer dwa i tutaj już będzie trochę bardziej kuchennie, chociaż nie tylko. I zaczniemy od takiej silikonowej formy na ciasto i to takie nie za duże ciasto. I to kosztowało osiemnaście złotych, a wcześniej trzydzieści. I stwierdziłam, że konsekwentnie będę sobie kupować takie dodatki w kolorze pudrowego różu, dlatego że mam taki wałek i stwierdziłam, że ten wał <laughs> to jest, on wyznaczy po prostu trendy kuchenne w naszym domu i że to będzie, i on też jest z Homla i to będzie początek właśnie tego zbioru, ponieważ oni mają naprawdę bardzo fajne rzeczy do kuchni, również te z silikonu, zaraz zobaczcie więcej. Eee, no lubię silikon, nie powiem.
No i właśnie z tej samej kolekcji za dwanaście złotych przecena z dwudziestu kupiłam foremki do babeczek i tutaj mamy sześć sztuk. Ja szczerze Wam powiem, że właśnie w czasach starej kuchni, jak często dość piekliśmy babeczki, czy takie słodkie, czy wytrawne, takie jajeczne, to nie lubiłam strasznie tych papilotek, no bo potem wiecie, trzeba to odklejać od tych babeczek, to się wszystko rozsypuje i takie to jest taki pic na wodę. Niektóre te papierowe papilotki jeszcze tak nasiąkały tłuszczem od tych babeczek, one okropnie wyglądały, więc ja zdecydowanie wolę od razu po upieczeniu te babeczki wyjąć z formy i położyć właśnie na paterę albo jakąś tacę. Dajcie znać, czy ktoś z Was też tak ma. Wzięłam też taką piękną szprycę konsekwentnie z tym wzorem. One występowały w dwóch motywach, jeszcze była plastikowa, trochę tańsza. Ta jest za osiemnaście złotych, a cena regularna to trzydzieści. I ostatnio szpryca mi się przydała, a miałam taką niezbyt ciekawą, taki bardziej rękaw, taki wiecie, miękki. Ja nie umiem z tym pracować, mi w ogóle ta końcówka co chwilę wypada. Ciężko to się myje, więc tutaj na pewno nie będzie to takie nieprzyjemne. Była u mnie moja bestie i razem robiłyśmy wypiek drożdżówek z jabłuszkiem i nadziewałyśmy je takim waniliowym budynio sosem, takim sosem budyniowym. No i ona ten przepis znalazła na TikToku i stwierdziłyśmy, że musimy zrobić to razem, więc spotkałyśmy się na kawkę i sobie do kawki same upiekłyśmy. <laughs> Upiekłyśmy sobie bułki, więc ta szpryca na pewno mi się przyda. I coś, o czym zawsze marzyłam. Zawsze chciałam coś takiego mieć w kuchni, a potem i tak kupowałam takie tradycyjne, e, tradycyjne łapki, takie wiecie, e, materiałowe do gorących rzeczy z piekarnika. No i te krówki w tym samym kolorze, z tej samej serii, więc strasznie się cieszę, że to będzie tak konsekwentnie. One teraz są za dwanaście złotych, przecena z dwudziestu, także dajcie znać, czy ktoś z Was tego używał. Także jestem ciekawa, czy używacie czegoś takiego w kuchni i czy u Was się sprawdza, czy jednak lepsze są te tradycyjne rękawice. Ja sama jestem bardzo ciekawa, ale wiecie, to jest, umyjesz to i gdziekolwiek to nie położysz, to fajnie wygląda, a z tymi rękawicami no to no, różnie bywa. Tutaj jest jeszcze jedno opakowanie właśnie e, tych babeczek. Kolejna rzecz, którą kupiłam z myślą o witrynce, która jest za mną, więc od razu to wstawimy, bo tak powoli wyszukuję fajne rzeczy, którymi mogę ją zapełniać.
I tak oto kupiłam ten przepiękny wazon. On kosztował dwadzieścia złotych i nie dość, że on bardzo fajnie będzie mi tutaj wyglądał, a cena regularna to pięćdziesiąt bez grosza, więc naprawdę, no powiem Wam, że niektóre te przeceny, niektóre rzeczy na przecenie to po prostu szał. Jeszcze Wam zaraz powiem o jednym dealu, to kopara mi opadła. Dobra, muszę to czymś popsikać i, mm, i od razu to zdjąć, bo ja wiecie, lubię tak sobie poukładać, żeby mi tutaj nie zalegały te rzeczy, bo poza tym, że to jest ładne i będzie mi pasować, to mi się ogólnie przyda taki mały wazon. O takich średnich i większych, jak w ogóle te hiacynty. Słuchajcie, mam je od kilku dni. Kupiłam dwa bukiety w Biedronce. Dwa ostatnie w ogóle jakie były i dwa bukiety wyszły mnie, uwaga, trzydzieści złotych. I u mnie jak się wchodzi do domu, to pachnie tymi hiacyntami. Więc w ogóle niesamowite, tak intensywny zapach. W każdym razie też przyda mi się ten wazon, jeżeli chodzi o, o jego funkcję, poza tym, że będzie fajnie tutaj wyglądał. Także dajcie chwilę, zmyję to, tę naklejkę i do Was wracam. Dobra, udało się, tak to, moi drodzy, wygląda. Także ceremoniał uzupełnienia witrynki, zapraszam. Tak żebyście to widzieli, to może ja na razie sobie ją go, bo to ten wazon, wstawię. Można powiedzieć, że ja ciągle tutaj coś przekładam. Ładnie. Podoba się Wam? Let me know. No i jeszcze... E... O dobra, to teraz Wam już na koniec tych rzeczy z Homla, bo jeszcze jedną rzecz chcę Wam pokazać, nowość w naszej kuchni. Powiem Wam o dealu, o którym powiedziała mi właśnie ta super laska, która tam pracuje, bo ja w ogóle tego nie zauważyłam tam na tych plakatach krzyczących wyprzedaż, że jest wyprzedaż rzeczy świątecznych i są, jest dwa plus jeden. Jak kupisz trzy rzeczy, to za dwie płacisz prze-, w cenie przecenionej jakby normalnie i tą trzecią masz za złotówkę. I ta choinka to jest coś, co ja prawie kupiłam, jak robiłam jeden z przeglądów świątecznych, ale w końcu odłożyłam, bo stwierdziłam, że kupiłam takie inne słoiki w ogóle. No i święta były i były takie momenty i sytuacje, że jednak ta szklana choinka by się przydała i ona była przeceniona z siedemdziesięciu złotych na czterdzieści. Ja Wam pokażę, o co chodzi, co to jest za choinka. Mm, moim zdaniem jest to taki element świąteczny, dekoracyjny, który pasuje do każdego wnętrza i każdego stylu. I pierniki w tym wyglądają przepięknie. A skąd to wiem? Bo w wielu różnych restauracjach i w domach moich koleżanek tych choinek kilka już widziałam. Także no, naprawdę przepiękny kształt, fajne szkiełko, więc na przyszły rok wspaniałe będzie to, że będę wyjmować rzeczy świąteczne z poprzednich lat i wśród nich będą jakieś takie smaczki jak to, że wiecie, nowe, nieużyte, będę się czuła, jakbym była świeżo po zakupach.
Więc będę miała sama dla siebie taką niespodziankę. No i właśnie bardzo się opłaca teraz kupować pościele świąteczne, wchodzą właśnie w to dwa plus jeden. Ja znalazłam tak prześliczną pościel w ptaszki, bawełna. Zwracajcie uwagę na to, bo te pościele były przemieszane mikrofibra, czyli poliester przemieszane z bawełną, a ja pościele z Homla, nawet z mikrofibry mam jedną pościel, taką, ona jest taka minimalnie chłodniejsza, ale naprawdę jej jakość jest bardzo spoko. No i kupiłam taką pościel w ptaszki, którą spokojnie jeszcze sobie teraz mogę wykorzystać zimą, bo ona nie jest aż taka bardzo świąteczna. Zobaczcie, jest taka bardzo delikatna, ma przepiękne czerwone lamówki. No i jedna taka pościel na nasz wymiar to sześćdziesiąt złotych, a było sto trzydzieści. Więc jakby no naprawdę się opłaca i to jest sto czterdzieści, nie? Bo ja kupuję na kołdrę sto czterdzieści lub sto sześćdziesiąt razy dwa, mamy osobne kołdry. Kiedyś mieliśmy jedną, ale stary budził się ciągle e, zmarznięty, bo ja zabieram w nocy pościele. No i za to wszystko zapłaciłam, moi drodzy, trzysta osiemdziesiąt dwa złote. Także naprawdę jestem zadowolona. Znalazły się tutaj i rzeczy do kuchni, e, i pościel, i mały smaczek na święta, i coś do organizacji biżuterii. Także jestem ciekawa, co Wam się spodobało z tych rzeczy, które zakupiłam. No i ta taca, powiem Wam, że tak na nią patrzę, bardzo mi się podoba. Ciekawe, czy moja rodzinka też będzie podzielać mój zachwyt, no bo wiecie, jednak my tu mamy różne gusta, ale nawet jak nie w tym miejscu, to ta taca mi się zdecydowanie przyda, bo no naprawdę jest bardzo fajnym akcentem dekoracyjnym i pełni fajną funkcję. I jeszcze jedna rzecz na koniec. W końcu mamy lampę do tej części jadalnianej. Już Wam ją zapalam, żeby Wam pokazać, jak pięknie tutaj światło się odbija i mamy wrażenie, że tutaj jest jakaś podwójna żarówka, no ale nie jest jedna. Mleczna, na taką się zdecydowaliśmy, bo ona tak fajnie uzupełnia ten kwiatowy look. No i ta lampa jest z Zara Home, to jest rozmiar średni, ona kosztowała dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ma naprawdę bardzo ładnie wykonane detale. No i po kilkuset dosłownie sklepach online i stacjonarnych, po tysiącach lamp, które obejrzeliśmy i naprawdę nic nam tutaj nie pasowało, bo nasza kuchnia ma dużo mocnych elementów, chcieliśmy coś delikatnego i to jest naprawdę mega wyzwanie. W końcu udało nam się znaleźć taką lampę, także strasznie nas to cieszy, bo no jeszcze chwila i ten kącik też się zapełni. Mamy już zamówiony taki narożnik u tapicera, więc tutaj będzie taki super cozy kącik do siedzenia, potem dokupimy sobie stół, jak już będzie gotowy narożnik. Zostały mi jeszcze hokery, bo na razie używam starych. No i kuchnia będzie gotowa. Jeszcze ją zgasimy.
Nie no, lampa naprawdę tutaj, no moim zdaniem pasuje po prostu doskonale. Fajnie, że tu ze mną byliście. Zapraszam Was na nowy odcinek już w czwartek. Widzimy się teraz dwa razy w tygodniu, także cieszę się z tego niezmiernie i wiem, że Wy również. Dzięki, że jesteście, czekam na Wasze komentarze. No i co? Do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa!